Osoba wezwana zapowiedziała już kilka razy, że jeżeli coś jej się nie spodoba, to opuści nasze, jak rozumiem, nielegalne zgromadzenie.
No jest nielegalne.
Więc... Czemu pan bierze udział w
Z dobroci serca. Że to jest może, to nie są sprawy dla dzieci, także kochana, odejdź sobie.
Panie prezesie, jak pan jutro zagłosuje za projektem ustawy?
Ale wolność słowa nie jest dla dzieci. Tylko ktoś, kto ma coś tam nie bardzo, że tak powiem, w głowie, może myśleć inaczej. My właśnie tak myślimy.
Jarosław Kaczyński to jeden z tych polityków, przy którego wypowiedziach można się nieco pośmiać. Może i jest on przewodniczącym Prawa i Sprawiedliwości, ale żarty zdarzają mu się przednie. W dzisiejszym odcinku chcę pokazać wam kilka wypowiedzi Kaczyńskiego, które udowodnią wam, że polityk jest totalnym śmieszkiem i powinien był zostać komikiem, a nie politykiem. Gotowi? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami, a teraz dam wam jeszcze 3 sekundy, a wy napiszcie w komentarzu 3 słowa do Kaczyńskiego. 1, 2, 3. Napisane? No to lecimy. Lata lecą, a Kaczyński się starzeje. Nie przeszkadza mu to jednak w niczym ani trochę i wygląda na to, że trzyma się całkiem dobrze. Nie przedłużając, polecimy z grubej rury.
Pani przewodnicząca, niech pani zwraca uwagę, to jest naprawdę bardzo niegrzeczne.
No wie pan, ja temu panu już więcej na pytania nie będę odpowiadał.
Ale pan nie może tak powiedzieć, więcej panu nie odpowiem.
No ale po prostu nie odpowiem i koniec.
Proszę powiedzieć, kto panu powiedział.
No, po prostu nie odpowiem.
No proszę powiedzieć, kto panu odpowiedział.
Ale ja myślę, że czas naprawdę już minął.
Jeszcze raz panu powiem.
Widzę, że pan poseł Trela się nudzi już, więc może następny.
Pan wyczerpał swój czas, to jest pierwsza sprawa, a po drugie sprawa, sposób pana
Ale pan nie jest od tego, żeby reglamentować mój czas w tej komisji.
A że
Proszę powiedzieć, kto panu powiedział.
nie odpowiem panu na to pytanie.
Proszę powiedzieć, kto panu powiedział.
No to może sobie pan prosić.
Nie. Proszę powiedzieć, nie, nie. Panie pośle, to takie żarty to pan sobie może na klubie PiSu albo na Nowogrodzkiej stosować.
Wszystko miało miejsce podczas posiedzenia Komisji Śledczej w sprawie Pegasusa, a Jarosław Kaczyński pojawił się na niej jako świadek. Nie był jednak zbyt chętny do współpracy. Odmówił bowiem złożenia przysięgi mówienia tylko prawdy. Czy miał on coś do ukrycia? A może zwyczajnie kłócił się z komisją? Mimo braku złożenia przyrzeczenia, świadek został przesłuchany, co brzmi nieco absurdalnie. W końcu, czy powinno przesłuchiwać się kogoś, kto łamie najprostszą i najważniejszą zasadę? Ja na miejscu komisji w takim przypadku nie prowadziłbym dalszego przesłuchania. W mojej ocenie nie można przesłuchiwać świadka, który nie złożył przyrzeczenia, a Jarosław Kaczyński złożył je w ułomnej formie, skomentował profesor Nałęcz. Komisja postanowiła wystąpić do sądu z wnioskiem o ukaranie Kaczyńskiego, a wniosek został przez sąd rozpatrzony pozytywnie, więc polityk spotka się z karą ze strony wymiaru sprawiedliwości. Ma być to 3000 złotych. Myślę, że jakoś mocno nie zaboli to Jarosława, a pewnie stwierdzi nawet, że i tak było warto.
Osoba wezwana zapowiedziała już kilka razy, że jeżeli coś jej się nie spodoba, to opuści nasze, jak rozumiem, nielegalne zgromadzenie.
No jest nielegalne.
Więc... Czemu pan bierze udział w
Z dobroci serca.
My tu nie sprawdzamy pana dobrego serca, my tutaj sprawdzamy pana pamięć, szczerość i wiedzę na temat tego, co się wówczas działo.
W sumie, jak widać, to nie był jedyny powód, dlaczego można uważać, że na owej komisji Kaczyński nie zachowywał się za dobrze. Jego jest fajnie słuchać, ale patrząc na niego jako komika, nie polityka. Jesteście gotowi na kolejny fragment?
Ta władza posługuje się nawet torturami, więc jest zdolna do wszystkiego. A dlaczego jest zdolna do wszystkiego? Bo realizuje plan niemiecki, żeby państwa polskiego nie było i po prostu chce sterować społeczeństwo.
No tutaj Kaczyński był już chyba nieco zmęczony. Trochę zabawnie ogląda się go idącego korytarzami z tłumem ludzi dookoła, widząc, że ten już prawie śpi. Senność nie przeszkodziła mu jednak, by po raz kolejny wypowiedzieć się na temat swojej teorii o tym, że nasz obecny rząd dąży do likwidacji państwa polskiego i zamiany go w Niemcy. Widać to zresztą w sposobie, w jaki wypowiada się o premierze naszego państwa. Tusk w swojej młodości przeszedł pewne szkolenie w Niemczech. Wtedy bardzo wielu młodych ludzi tego rodzaju szkolenia także w Niemczech przechodziło, ale to jakby na inne rozważania, inny moment. Jeszcze kiedyś się o tym wszyscy dowiemy. Cała wypowiedź brzmi niezwykle tajemniczo, ale jak możemy się domyślić, skłania się do jednego, czyli głównej myśli prezesa Prawa i Sprawiedliwości na temat niemieckiej działalności w Polsce. A jakby tego mało, to zobaczcie, co stało się nieco później.
Tu jest wiele różnych przepisów
A pan jak jutro?
kodeksu karnego był taki, że to wiesz, może to nie są sprawy dla dzieci, także kochana, odejdź sobie.
Panie prezesie, jak pan jutro zagłosuje za projektem ustawy?
Ale wolność słowa nie jest dla dzieci.
No tak, bo przecież według Kaczyńskiego ryby i małoletni głosu nie mają. Tymczasem przechodzimy już do następnego nagrania. Nie znam za bardzo kontekstu kolejnej wypowiedzi, ale jestem w stanie wam zagwarantować, że jest ona warta obejrzenia.
Tylko ktoś, kto ma coś tam nie bardzo, że tak powiem, w głowie, może myśleć inaczej. My właśnie tak myślimy.
Czasem miło posłuchać Jarka na takie totalne odmurzenie, choć ta konkretna wypowiedź to akurat całe Prawo i Sprawiedliwość w jednym zdaniu. Ciekawe, jakie to uczucie podsumować całą swoją partię w niecałe 10 sekund. No cóż, przynajmniej w końcu powiedział prawdę. Taka ciekawostka. Znacząca większość Polaków woli głosować na partię, niżeli osoby bezpartyjne. Ma to swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości, bo wystarczy tylko spojrzeć na statystyki, a wszystko staje się jasne. Ciekawostka zdradzona, to co, lecimy dalej?
W kolejnym urywku pan z komisji poprosił Jarosława Kaczyńskiego o zachowanie powagi. Jak możecie się domyślić, było to ciężkie zadanie.
Proszę, by pan się powstrzymał po prostu od rechotu. O nic więcej pana nie proszę i niczego więcej się nie spodziewam. I teraz zadam kolejne pytanie.
Ale przepraszam bardzo, ale na jakiej podstawie pan tutaj mówi o jakimś, czy właściwie członek mówi o jakimś rechocie?
Na podstawie pana roześmianej twarzy, którą pan teraz prezentuje, no co to ma być?
To ja poradzę, że no, członek komisji jest komiczny.
No i kolejny raz komisja została w szybki sposób wyjaśniona przez tego pana. Swoją drogą swego czasu Kaczyński wysłał do Ziobry list, w którym nakazał mu natychmiastowego zaprzestania korzystania z pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości. Niby dobrze, że ktoś zwrócił uwagę na wymienionego przed chwilą pana. Z drugiej strony Kaczyński nie ma w tej sprawie zbyt wielkiego pola do popisu, bo nie on o tym decyduje. Idziemy do ostatniego już filmiku w naszym zestawieniu, bo co dobre, to szybko się kończy. Kaczyński wypowiedział się w sprawie reparacji. Stwierdził, że potwierdzenie odrzucenia reparacji przez Tuska to nadużycie nie tylko w zakresie prawnym, ale i moralnym, a Niemcy powinny zadośćuczynić za popełnione niegdyś błędy, o ile za błędy faktycznie popełnione czyny uważają. Tusk w swojej młodości przeszedł pewne szkolenie w Niemczech. Jeśli polityk ustawia się w stosunku do innego państwa w postawie parobka, jest traktowany jak parobek. I wczorajsza wizyta kanclerza Scholza to pokazała i żadne przekonywania Tuska tego nie zmienią. Dokładnie takie słowa wybrzmiały z ust Jarosława Kaczyńskiego. Należy przyznać, że wyraził swoje zdanie twardo i wprost.
No, nie wiem, co mają w sercu, ale obawiam się, że nie Polskę, chociaż nie wiem, czy zauważyliście Państwo ten proces przemalowywania się. Tusk chwycił pędzel i tu biało, tu czerwono i ostatnio mówił, że on Polskę i chwytał się za serce. No.
I idealnie do tej sytuacji pasował nam tutaj ten tekst polityka. Co sądzicie na temat nieprzyznania nam reparacji, a także kontrowersyjnych dla niektórych zachowań Jarosława Kaczyńskiego? Koniecznie wyraźcie swoje zdanie w komentarzu. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Siema!